Nasz dzisiejszy wywiad nie bez powodu nagrywamy w małej sali gimnastycznej, gdyż moim i Państwa gościem jest WF-ista z krwi i kości Michał Bieniek. Witamy serdecznie, ale w podwójnej roli dzisiaj, bo w roli też absolwenta Strzelińskiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Strzelinie. To Michał, może od tych wspomnień z czasów licealnych sobie zaczniemy. WF to był Twój ulubiony przedmiot w liceum?
Witam serdecznie wszystkich. Tak, WF, tak, WF. WF-u nie można było opuścić. To był jeden z ważniejszych przedmiotów moich w liceum.
A kiedy byłeś licealistą, to oprócz tego, że przychodziłeś na WF, sumiennie ćwiczyłeś, to już zajmowałeś się jakimiś dyscyplinami sportu?
Tak, w trakcie nauki w liceum grałem w piłkę nożną i chodziłem na zajęcia taekwondo.
O taekwondo za chwileczkę sobie porozmawiamy, bo warto dodać, że Michał jest również trenerem taekwondo, ale o tym za chwilę. No to Michał, jak już jesteśmy przy przedmiotach, to już dowiedzieliśmy się, że WF to twój ulubiony przedmiot w liceum. No a teraz zróbmy sobie jakiś ranking, nie wiem, jeszcze dwóch, trzech przedmiotów ulubionych w liceum.
Dwóch, trzech przedmiotów ulubionych w liceum. Bardzo miło wspominam historię z panem Czachorowskim, Januszem. Biologię z panem Januszem Kowalskim, profesorem, którą później na maturze zdawałem po to, żeby się dostać na Akademię Wychowania Fizycznego.
O.
No i matematyka wtedy z wychowawcą, później koleżanką z pracy, profesor Agatą Dzięciołowską.
No właśnie, wychowawczyni pani profesor Agata Dzięciołowska. No to Michał, teraz powiedz, jak wyglądało to wasze życie klasowe? No bo wiadomo, że lekcje lekcjami, do szkoły trzeba przychodzić, na zajęcia i tak dalej. No ale byliście zgraną klasą?
Tak, uważam, że tak. Tak naprawdę jeździliśmy na kilkudniowe wycieczki w każdej klasie i zawsze na jesień, i zawsze na wiosnę.
O.
Także to było super. No, zawiązaliśmy przyjaźnie, niektóre na całe życie. Do tej pory się spotykamy z niektórymi osobami.
Mhm. A powiedziałeś tutaj, że Agata Dzięciołowska, którą bardzo serdecznie pozdrawiamy, być może będzie oglądać, była twoją wychowawczynią, a później koleżanką z pracy. No właśnie, jak to jest? Szybko przeszliście na ty, kiedy tu przyszedłeś do pracy? Czy tak było trochę nie?
Oj nie, mnie jest bardzo ciężko przejść z osobami starszymi na ty, zwłaszcza kiedy wcześniej byli moimi nauczycielami.
No właśnie.
Trwało to troszkę, natomiast no, z czasem się jakoś to udało mi osiągnąć.
Wracamy do licealnych wspomnień. 4 lata szybko mijają. Czas zdawać maturę. Zawsze o to pytam wszystkich naszych rozmówców, których tutaj gościmy. Był stres przed maturą u ciebie?
Tak. Oczywiście był stres przed maturą. No, natomiast taki pozytywny chyba.
O, no właśnie.
Taki pozytywny, nie był to jakiś paraliż, prawda?
Ale bardziej, no właśnie, bardziej przed polskim był ten stres, czy przed matematyką?
Traktowałem to jako wyzwanie. Kolejne wyzwanie w moim życiu. Nie było wtedy matematyki?
Ach, bo to jeszcze, o właśnie.
Tak, ja nie zdawałem matematyki.
Mhm.
Przed biologią chyba.
A,
Najbardziej to przed biologią. No ale udało się.
udało się. No to i później oczywiście świadectwo dojrzałości, studia.
Udało się. Udało. Tak, świadectwo dojrzałości, studia.
Mhm.
Były do wyboru dwie drogi. Akademia Wychowania Fizycznego, dla mnie były dwie drogi.
Mhm.
Akademia Wychowania Fizycznego wchodziła w grę albo Akademia Wojsk Lądowych we Wrocławiu.
O.
No natomiast tak to jest w życiu, że rodzice mają duży wpływ też czasami na podejmowane decyzje przez dzieci i gdzieś tam za namową mamy jednak ta droga żołnierza zeszła na drugi plan. No i została Akademia Wychowania Fizycznego.
Akademia Wychowania Fizycznego ukończona. No właśnie, gdyby nie ten wybór, to pewnie byśmy tutaj nie rozmawiali, bo byłbyś żołnierzem zawodowym, oficerem Wojska Polskiego.
Mogłoby tak być.
A tak to, no właśnie, po studiach od razu przyszedłeś tutaj do pracy do liceum?
Ja miałem przesuniętą obronę pracy magisterskiej, broniłem się we wrześniu i od grudnia zacząłem pracę tutaj na zastępstwie za profesor Justynę Markowską, tutaj w liceum i jednocześnie w szkole podstawowej w Kuropatniku.
Mhm. Michał, pamiętasz pierwszą swoją lekcję WF-u tu w liceum?
Ale jako nauczyciel.
Tak, tak, jako nauczyciel, tak.
Nie, myślę, że nie. Natomiast pamiętam profesora Henryka Pałkę, profesora Jana Pamułę. To właśnie jeszcze nauczyciele z moich lat nauki w szkole. Także oni też dużo mi pomogli na początku mojej pracy w szkole.
Mhm. A miałeś takie jakieś, bo to zawsze to jest tak, że jak ktoś przychodzi świeżo po studiach, jest nauczycielem, to ma pełną głowę takich ideałów, co by zrobić, żeby... No na przykład miałeś coś takiego, że miałeś taką misję do spełnienia, że muszę poprawić kondycję uczniów, bo jest ona, nie wiem, zła, średnia i...
Mhm. Myślę, że w tamtym czasie, kiedy przychodziłem do pracy, to nie trzeba było patrzeć właśnie na te aspekty uczniów, ponieważ tam wszyscy pracowali i chodzili na lekcje z takim entuzjazmem jak ja, kiedy chodziłem do liceum.
Mhm. Mhm.
Także tutaj to były takie roczniki, gdzie można z nimi przysłowiowo można było robić wszystko.
Mhm. Nie kombinowali.
Nie.
Nie kombinowali. Po prostu chcieli przychodzić i chcieli uczestniczyć w tych zajęciach, bo chcieli po prostu, tak?
Tak.
No. Michał, no dobrze, a teraz trochę o, no bo tak, jesteś nauczycielem WF-u, ale jesteś też trenerem taekwondo.
Zgadza się.
Gdybyśmy zrobili szybką sondę na strzelińskim rynku, skąd wywodzi się sztuka walki o nazwie taekwondo, śmiem twierdzić, że 90% powiedziałoby Chiny lub Japonia. A tak naprawdę taekwondo wywodzi się z...
Z Korei.
A no właśnie, to taka ciekawostka. Michał, jak to jest z tymi sztukami walki? Kto może uprawiać tę dyscyplinę sportu?
Tak naprawdę każdy. Wszystko zależy od chęci. Na zajęcia chodzą dzieci w wieku od 4 lat, a górnej granicy nie ma. Każdy na zajęciach uważam, że znajdzie coś dla siebie. Nie każdy jest stworzony po to, żeby zostać mistrzem świata.
No tak.
Natomiast uważam, że warto ćwiczyć, warto trenować.
A to jest też ciekawe, bo jeżeli chodzi o sztuki walk pochodzących z Dalekiego Wschodu, to nie tylko sprawność fizyczna, która jest ćwiczona podczas tego typu zajęć, ale to również poniekąd filozofia, prawda? Czy mógłbyś powiedzieć o takich głównych elementach, które są takimi aspektami filozoficznymi, które się zaszczepia w głowach takich młodych adeptów albo w ogóle adeptów sztuk walki?
No może jakoś specjalnie się tego nie zaszczepia, to po prostu idzie
Mhm. W parze.
w parze z trenowaniem i też to się różni od innych dyscyplin, że nazywa się sztuką walki, a nie sportem, prawda?
Mhm. No właśnie.
Wszyscy trenujący są w jednakowych strojach, rozróżniają je tylko kolory pasów, które pokazują, kto ile już sobie wypracował w tej sztuce walki.
Mhm. Mhm.
Mamy ceremonię powitania, ceremonię pożegnania na zajęciach. Także uczymy wszystkich dyscypliny, wiary we własne siły i odwagi.
A no właśnie.
Przede wszystkim, myślę, potrzebnej w dzisiejszych czasach.
Dyscypliny, wiary w siebie. No właśnie, to chyba współczesnemu człowiekowi, młodemu i dorosłemu w pełni bardzo potrzebne.
No tak, rzeczywiście. Michał, ostatnio byłeś w Chinach, w słynnym klasztorze Shaolin.
Zgadza się.
Co prawda to nie taekwondo, tylko kung fu, prawda?
Tak.
Ale no właśnie, świeża sprawa, więc na gorąco cię pytam, jak wygląda życie w klasztorze Shaolin? No przecież to któż by nie chciał zobaczyć na własne oczy chyba najsłynniejszego klasztoru na świecie.
Tak, zgadza się. To za sprawą filmu, który pewnie większość z nas oglądała.
A no właśnie.
I to była jedna z przyczyn, dla których wybraliśmy się w tą podróż. Klasztor dla nas, turystów europejskich, jakby atrakcja turystyczna, natomiast dla miejscowej ludności miejsce religijne
Mhm.
z podziałem na część taką właśnie dla turystów i tych przyjeżdżających w celach religijnych i na taką część właśnie mieszkalną jakby osób, które tam mieszkają. Jak wygląda dzień? No mnisi, mieliśmy tą przyjemność, że prowadziliśmy wywiad z przeorem klasztoru Shaolin. No i on opowiadał, że taki standardowy dzień takiego mnicha polega na tym, że on przygotowuje jedzenie, medytuje, modli się, ćwiczy i śpi.
Hmm.
I to tak naprawdę w kółko. Ale co warto podkreślić, nie wszyscy mnisi to Azjaci. Widziałem też osoby europejskie czy tam amerykańskie, prawda?
Mhm. Jakiegoś Polaka spotkaliście?
Polaka nie, natomiast chyba widziałem dwóch Anglików.
Nie.
Także byłem zaskoczony, że sprawdziło się to tak jak na filmie, jednak nie przyjmują nie tylko swoich, także z zewnątrz jak ktoś się chyba postara i tam wysiedzi ten tydzień na deszczu przed klasztorem, tak jak w filmie.
No.
Nie, to tak jak w filmie było pokazane.
Aha, myślałem, że...
Nie, to jest szansa chyba, że przyjmą go i będzie miał okazję korzystać uroku.
<laughs> Dowiedziałeś się, ile godzin dziennie ćwiczy taki mnich w klasztorze? Ćwiczy, czyli te wszystkie...
Ile ćwiczy?
Mhm.
Nie pamiętam dokładnie, ale wydaje mi się, że tam było około chyba 6 godzin, tak? To było podzielone tam chyba na 3 sesje w ciągu dnia.
O. Mhm. Ale nie wstają w środku nocy.
Nie.
Bo to oczywiście wiadomo, jak mówi się o klasztorach, to zawsze są jakieś mity, że nie wiem, pobudka 2:30, no właśnie, stanie na dworze w deszczu 2,5 godziny i później coś tam.
Nie, tam chyba...
To nie, to tak nie działa, to tak nie działa.
Nie.
Mhm. I właśnie, bo też mi powiedziałeś przed naszym wywiadem, że ze względu na to, że Mieliście wywiad z samym przeorem klasztoru Shaolin, zostaliście wpuszczeni na teren klasztoru kompletnie niedostępny dla przeciętnego turysty.
Zgadza się.
Mhm.
Zgadza się. Piękna architektura, wspaniałe malunki. To, co było ciekawe, historia i najważniejsze wydarzenia z klasztoru były na takich kamiennych tablicach postawionych na takim jednym z placów.
Mhm.
Także to była taka, no nie wiem, księga historii klasztoru w rzeźbie.
Super. Mhm. No i jeszcze, Michał, cię zapytam, no dalej zostańmy na terytorium Chin, no bo oczywiście Chiny to bardzo ciekawy, no, przeogromny kraj, jeden z największych krajów na świecie. Byłeś nie tylko w klasztorze Shaolin, dużo by o tym opowiadać, a ja cię jeszcze zapytam o kulinaria chińskie, o jedzenie. Miałeś okazję spotkać, skosztować tradycyjnych potraw chińskich, ale nie w polskich restauracjach, tylko w Chinach właśnie. Jak to jest? Co tam dobrego można zjeść?
Zgadza się. No oczywiście kaczka po pekińsku,
O, no słynna, tak.
słynny specjał. No całkiem inaczej smakuje, tak jak u nas. Różnego rodzaju fasole i inne warzywa to inny smak niż u nas i sposób ich podawania
O,
także.
wszystko świeże, oczywiście.
Tak.
No tak, tak. Górna półka, jeżeli chodzi o przyprawy.
Zgadza się, dużo, dużo potraw na ostro,
Mhm. A właśnie.
dużo różnego rodzaju ryb.
Słynne pierożki były w różnej odmianie?
Tak, oczywiście.
A właśnie, no to oczywiście podstawa. No i co? Miałeś okazję poobserwować chińskie społeczeństwo?
Tak. Tak, mieliśmy świetną panią przewodnik, Polkę, która tam mieszka 20 już kilka lat. Inna kultura,
Hmm.
kraj nastawiony, zdyscyplinowany,
No właśnie, no właśnie.
nastawiony na pracę. Wielomilionowe miasto, które sprawnie działa jak jeden mechanizm, mimo to, że mnóstwo samochodów, mnóstwo ulic, to tam nikt na siebie nie trąbi, bo jest zły na kogoś drugiego, tylko po to, żeby cię ktoś zauważył, żeby cię w ciebie nie wjechał.
No tak. I oczywiście zdyscyplinowanie choćby na stacjach metra, prawda, gdzie każdy się ustawia w kolejce, tak.
Tak, zgadza się.
No właśnie, to jest właśnie to.
Michał, no cóż, oczywiście wielkimi krokami zbliża się 80-lecie naszego liceum. To tak jeszcze może ostatni aspekt tej naszej rozmowy, gdybyśmy mieli wrócić jeszcze do Twoich czasów licealnych. Pamiętasz jakąś taką wyjątkową historię związaną z pobytem tutaj w liceum? Może jakąś radosną, ciekawą?
Radosną, ciekawą?
Mhm.
No tak na szybko to przychodzą mi dwie.
O, no to nawet dwie mamy, no to pięknie.
Może jedna nie będzie dość pedagogiczna, ponieważ jak ja chodziłem do liceum, jeszcze był taki przedmiot jak plastyka i my kiedyś mieliśmy, pamiętam, tą plastykę w piątki na 7.
O!
i 8 lekcji, więc jak to zżyta klasa postanowiliśmy w inny sposób spędzić ten czas niż malując obrazy i podziwiając dzieła różnych malarzy światowych.
No tak.
Natomiast pamiętam, że dyrektorem był wtedy pan Piotr Rozenek, no i w poniedziałek na pierwszej lekcji przywitał nas bardzo serdecznie i nagroda była taka, że cała klasa w którymś dniu właśnie po lekcjach sprzątała cały teren szkoły i to tak, pamiętam to do dzisiaj, to była pierwsza klasa liceum.
Czyli, bo widzę, że słyszę, że taka zasłona milczenia spada, bo nie chcesz powiedzieć, co zrobiliście na tej plastyce?
Znaczy nie, my zwialiśmy, tak, zwialiśmy, nie, tak, to był ten element niepedagogiczny.
Zwialiście? A, <laughs> zwiali, to niepedagogiczne, to był ten element, okej.
Nie było nas, zwialiśmy, wykorzystaliśmy ten czas w inny sposób.
Okej, to ta jedna historia, a druga?
Drugą, którą pamiętam, kiedyś była taka chyba wigilia klasowa z alarmem chyba bombowym.
Ojej.
Tak, że podczas wigilii całą szkołę ewakuowana została. Oczywiście nikt nie zabrał kurtek z szatni. No i zanim policja, straż sprawdziła budynek, to my staliśmy, marzliśmy na drodze przed szkołą, przed głównym budynkiem.
Taka specyficzna wigilia. Mhm.
Tak, tak. No i jeszcze jedna.
Michał, i naprawdę... Tak? O, to mam...
Chyba mój rocznik był tym ostatnim, którego studniówka była na auli szkolnej.
A no właśnie, no to też jest takie rzeczywiście historyczne wydarzenie, bo to teraz to oczywiście wszędzie, tylko nie w szkole. No to rozumiem, że przygotowywaliście salę sami, dekoracje w klasach, te poczęstunki, gdzie były, to z tego co tu już wcześniej słyszałem, to trzeba było sobie samemu tą salę jakoś tam przygotować.
Tak. Przygotować. Tak jest.
A to też takie wyjątkowe wspomnienie, prawda?
No fajne, bo każda klasa, cała klasa musiała brać udział w przygotowaniach.
Michał, i tak naprawdę już na koniec. Generalnie jest tak, że każdy uczeń, który gdzieś tam chodzi do szkoły, chodził do szkoły, Miał swojego ulubionego nauczyciela. A u Ciebie jak to było w liceum?
U mnie bardzo miło wspominam moją wychowawczynię, panią Agatę Dzięciołowską. I serdecznie ją pozdrawiam. Mam nadzieję, że spotkamy się na 80-leciu szkoły.
No właśnie, to już niebawem w październiku 2025 roku jubileusz 80-lecia liceum. A moim i Państwa gościem był Michał Bieniek. Michał, dziękuję Ci pięknie.
Dziękuję ślicznie.
No i do zobaczenia, bo my tu na co dzień. <laughs> Do zobaczenia.
Dziękuję. Do zobaczenia.